Cześć, mam na imię Piotrek, a wy oglądacie kanał Bling Bling Garage TV. Kanał o motocyklowym detailingu i profesjonalnej pielęgnacji motocykli. A w tym odcinku BMW K1600 GTL, wyjęte z kartonu, zupełnie nowe. Zostańcie koniecznie z nami. Bling Bling Garage TV. A w drugim odcinku BMW K1600 GTL w wersji Option 719. Motocykl nowy, zupełnie nowiutki, z przebiegiem 0 km. Przyjechał do nas z Białegostoku, a w zasadzie to pojechaliśmy do Białegostoku my na specjalne życzenie klienta, który poprosił nas, żeby przetransportować ten motocykl bezpośrednio od dealera z Białegostoku do naszego studia, a po wykonanej usłudze byśmy dostarczyli bezpiecznie na miejsce do jego garażu. No, motocykl, jak sami widzicie, bardzo duży, ekskluzywny, w zasadzie chyba największy z linii BMW i od bawarskiego producenta. No, czysta przyjemność z nim pracować. Zobaczymy, czy pokona nas lakier i wielogodzinna korekta lakieru. Mimo że motocykl jest nowy, trzeba go umyć. Zabieramy go na myjnię.
Be afraid, live one day at a time, 'cause you gotta get it made. And every time that you got the opposition, take the doubt out with precision. Yeah. Every day could be a good day, but it depends on your mind. Don't care what the haters say. You gotta go up, up, so baby show up, up. You're gonna blow up, up, so make the throw up. Live. I want to, I want to. What's going on? I gotta live. You gotta live, you gotta live, you gotta live. Live. You gotta live. That's right, y'all. That's right,
Motocykl po myciu przeszedł etapy szczegółowego mycia. Odpowiadając na Wasze pytania, tak, nawet nowy motocykl musi przejść proces i każdy etap mycia, czyszczenia, po to, żebyśmy mieli pewność, przyprowadzając go z myjni bezpośrednio do studia, że pozbyliśmy się wszelkich zabrudzeń. Natomiast teraz zaczynamy też etap doczyszczania, żeby mieć już absolutną pewność, że osiągnęliśmy chirurgicznie czyste powierzchnie. Zakres pracy.
1, 2, 1, 2. Yeah. Gotta live now. Gotta live now. Gotta live now. Gotta live now. Never back up and never be afraid. Live one day at a time, cause you gotta get it made. And every time that you got the opposition, take the doubt out with precision. Yeah. Every day could be a good day, but it depends on your mind. Don't care what the haters say.
Motocykl mamy umyty, doczyszczony i przygotowany do korekty lakieru, która w przypadku nowych motocykli również jest niezbędna. Dlaczego? Po to, żeby zabezpieczenie, które później nakładamy, miało jak największy sens i jak największą trwałość. Także zaczynamy polerowanie lakieru. Myślę, że w tym przypadku skończy się na jednym etapie, czyli bardziej takim odświeżeniem całej powłoki lakierniczej.
That's right, yeah. Cause it is what it is. Hey. Dark America's in the house, yeah. Yeah, I make it bounce, y'all live.
Nie zapominamy o polerowaniu felg. W przypadku nowego motocykla wystarczy w zupełności jeden etap. Nieraz nasi klienci pytają, po co to w ogóle robimy. Robimy to dlatego, żeby osiągnąć znowu chirurgicznie czystą powierzchnię, żeby późniejsze zabezpieczenie, czyli powłoki ceramiczne, jak najbardziej przylegały do powierzchni i miały jak największą trwałość. Przyszedł moment na instalację bezbarwnych folii PPF. Bierzemy się do pracy.
True, man, that's why you gotta do it. Keep your head up, rise above the blue. Yeah, I gotta live. I want to, yeah. I wanna live now. Yeah, that's right, yeah. I gotta live. Why? I 1, 2, 1, 2. Yeah, gotta live now. Gotta live now. Gotta live now. Gotta live now. Never back up and never be afraid. Live one day at a time, cause you gotta get it made.
Zabieramy się za zabezpieczenie i konserwację całego motocykla. Wielu z Was pyta, po co i dlaczego to robimy. Po pierwsze, by motocykl wizualnie prezentował się doskonale i jak najlepiej. Po drugie, żeby zabezpieczyć go przed czynnikami atmosferycznymi, promieniami UV, zbyt agresywną chemią. Wreszcie po trzecie, by spowolnić proces starzenia, ułatwić pielęgnację i późniejsze mycie motocykla.
I pamiętajcie, powłoki ceramiczne to nie kuloodporność.
Lecimy!
Right, yeah. That's right, yeah.
'Cause it is what it is. Dark Man Ruckus in the house, yeah. Yeah, I make it bounce, y'all live. Yeah, live. One time for your mind, one time for your mind. What's up, BG? I gotta live, I gotta live. It is what it is, baby doll. It is what it is, baby doll. Yeah, yeah, yeah. It is what it is, baby doll. I gotta live, y'all. It is what it is, baby doll.
I gotta live,
Yeah. And we out, man.
I gotta live, y'all.
Yeah.
Motocykl skończony, 23 godziny pracy, pozostała sesja fotograficzna i odwiezienie do klienta. Będzie nam naprawdę bardzo miło, jak zostawicie łapę w górę, wrzucicie komentarz i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.